Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś czas na zupę, także będzie zupa rybna. A składniki, jakie będziemy potrzebować, to dorada, koper włoski, por, marchewka, pomidor, liść laurowy, anyż, czosnek, seler naciowy, natka pietruszki, koperek. Słuchajcie, zaczynamy od dorady, czyli z dorady zrobimy filet, a na bazie szkieletu zrobimy sobie wywar, czyli bierzemy sobie najpierw doradę. Dorada już jest wyfiletowana. Słuchajcie, wziąłem doradę, bo przede wszystkim e, mięso jest naprawdę bardzo smaczne. Ryba żywi się skorupiakami i małżami i bardzo szybko się ją robi. Słuchajcie, kładziemy doradę, nacinamy ją od tej strony i delikatnie nacinamy. O. Podważamy delikatnie i za pomocą noża po prostu ciągniemy nóż delikatnie w dół. To jest chyba taki najprostszy sposób, który mogę Wam pokazać. Następnie pamiętajcie, że to są twarde ości, więc wybijamy filecik. O. I filet mamy gotowy. Czyli przełożymy na początku tutaj filety. Kolejny. To przekładamy do garnka. dziesięć minut wystarczy. Następnie przelewamy smak z naszej ryby i z powrotem przelejemy go do garnka. Czyli po tym wszystkim dodajemy wszystkie składniki, czyli pokrojone warzywa i będziemy gotować na małym ogniu około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut. O, ryba wyfiletowana. Teraz Wam pokażę, jak ściągnąć skórę. Proszę bardzo. Kładziemy rybę, tutaj delikatnie przyciskamy, dotykamy nożem i powolutku przeciągamy. Skórę podtrzymujemy. O. I mamy jedną. I kolejna. Pozbyliśmy się skóry. Rybę przekładamy na talerz. Pamiętajcie, żeby ją uprzednio e, przemyć w wodzie i osuszyć. Teraz delikatnie ją posolimy.
Popieprzymy i zawiniemy folią spożywczą i wstawimy do lodówki. Słuchajcie, wszystko pokroiłem, czyli marchewka półcentymetrową kostkę. Dorzucamy już do garnka. Następnie cebula, również w kostkę. Fenkuł, pokroiłem go w takie większe kawałki. Pora przekroiłem na pół. Chodzi o to, aby później go łatwo było wyciągnąć, ale żeby smak pora został, bo będziemy troszkę inaczej serwować. Czyli miseczki tutaj mamy. Słuchajcie, seler naciowy dodamy na samym końcu, bo on tak naprawdę bardzo szybko mięknie, więc go dodam na samym końcu. Teraz zalejemy wodą. Słuchajcie, włączamy i gotujemy sobie na małym ogniu. A my w międzyczasie, co jest ważne, zetrzemy sobie pomidora do zupy. Czyli przykrawamy sobie na pół i na tarecce ścieramy, aby wszystko rzucić, cały miąższ do środka bez skóry. Czyli kolejny patent na nieparzenie pomidorów i ściąganie skóry. Słuchajcie, ostatnia skórka. Jeszcze tutaj jest taki o, kawałek grubszego. I tutaj. Mm. Super. Czyli również dodajemy do zupy. Przelewamy całość. Czosnek miażdżymy. Oczywiście czosnek, słuchajcie, czosnek też gnieciemy, aby później go wyciągnąć. Z ciekawostek na przykład Jan trzeci Sobieski uwielbiał zupę z karpia. Liść laurowy, ziele angielskie i zamykamy. I gotujemy około trzydziestu minut. Słuchajcie, dwadzieścia minut minęło, więc czas wyciągnąć pora. Eee, czosnek. Także pozbywamy się tych większych kawałków pora. Chodź tu piękny. O, jest. Pora. Ok. Słuchajcie, następnie dodajemy, tak jak powiedziałem, seler naciowy, on bardzo szybko dochodzi, czyli sobie o, dorzucamy go, żeby zmiękł. Pokroiłem natkę pietruszki, do tego liście selera i dodamy jeszcze kopru włoskiego, również pokrojonego na sam koniec, aby nasza zupa była a, jeszcze bardziej aromatyczna. Słuchajcie, wyciągamy mięso z lodówki.
I tak naprawdę rybę kroimy pięć minut przed podaniem i wrzucamy również do naszej zupy. Czyli wyciągamy filet, wykrywam sobie tą środkową część, przeważnie są ości, i kroję w takie kawałki i dorzucam. Filet jest bardzo cienki, więc nie potrzebuje długiego gotowania. Wystarczy, że nam się zaparzy, a nie chcemy, żeby nam ryba żeby była przeciągnięta. Ok, czyli dodajemy rybę, do tego zioła. O. I szykujemy talerz, na którym wydamy zupę, czyli jakiś głęboki. W międzyczasie posprzątam, także dajcie mi pięć minut i zupa będzie gotowa. Tak jak obiecałem, po pięciu minutach czyściutko, talerzyk naszykowany. Pamiętajcie, na małym ogniu, na małym ogniu. Słuchajcie, trzeba doprawić jeszcze solą i pieprzem. Zamieszam. Ale pięknie wygląda, naprawdę. I zaraz Wam powiem, jak smakuje. Czy czegoś nam... A, jeszcze troszkę soli. Ok. Zobaczcie, zupa. A zaraz chciałbym wyciągnąć rybę. Jak o, jest idealna, pokazana. Czyli jest mięciutka. Nie rozwala się, czyli jest chrupiąca. Kolor jest lekko różowawy od pomidorów, ale pomidory naprawdę nadają cudownego smaku. O, słuchajcie, czyli zupę mamy gotową. Jakbyście chcieli zobaczyć więcej przepisów, zapraszam Was serdecznie na kanał YouTube Na Szlaku Smaku lub do Polomarketu, gdzie znajdziecie moje przepisy na ulotkach. Także zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia. Koniecznie musicie spróbować tego.